Witamy Państwa serdecznie, jesteśmy u Rafaela na bazie. Mamy jedną osobę do oczyszczenia z chipów, programów i będzie teleportował po tym zabiegu, po tym oczyszczeniu do odnowy komórki macierzystej, do pomarańczowej półkuli. Zapraszamy, to jest Wojciech Paweł, hasło babcia Elfia, 11 cywilizacji przybyło przyglądać się i zapraszamy Simonę.
Mhm.
Przekazuję wizerunek
Okay.
W O J
W O J C I E C H.
C I E C H, zweite P A
Mhm. Wie? Nochmal.
P A W E L.
Okay, P A W E L. Okay.
Ja muszę cisnąć, przepraszam.
Gut, das ist ein gelb-grüner Planet.
Gelb-grün.
Mhm.
Żółto-zielona planeta się ukazała.
Das ist eine Zivilisation, da ist alles vorhanden.
Jedna cywilizacja tam doświadcza. Doświadczają wszystkiego negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es 10 weiter.
10 galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Okay, der Kristalltisch, da ist schon fast die Hälfte geschwächt.
No, zniszczona mocno, o połowę ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite am Gehirn ist ein ovaler Chip.
Owalny chip po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv, der hat halt wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist auch aktiv, der soll die Genetikfehler unterstützen.
Trójkąt ściągnięty, aktywny. Podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip nie jest aktywny, ściągnięty.
Und ein dreieckiger, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und wenn er an ist, soll er halt verursachen, dass er sehr schnell auf 180 ist.
No jak się włącza ten program, to ten człowiek jest taki poddenerwowany. Poddenerwowanie stwarza.
Auf der anderen Seite ist ein ovaler Chip, der ist am Anschalten.
Owalny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Program już zaczął być aktywny.
Der soll halt aufs Gedächtnis sich auswirken.
I ma wpływ na pamięć po prostu.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Zakłóca pamięć. Kwadratowy chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt Schmerzen verstärken.
I stwarza bóle fizyczne.
Dann ist eine Flasche da, die ist nicht aktiv.
W kształcie buteleczki chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Und ein dreieckiger Chip, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Die Augen auf der linken Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewego oczodołu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program już jest aktywny.
Und das soll halt dann die Sehfähigkeit mindern.
I zakłóca wzrok ten program, osłabia wzrok.
Um die Augen rum liegen noch so zwei Tierchen.
Dwa wężowate stworki dookoła oczu ściągają
Die sollen halt die Lider schwächen.
i osłabiają otoczki oczne.
Im Mund auf dem Gaumen liegt noch ein dreieckiger Chip.
Zrobione. Trójkąt z podniebienia ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma
Und das soll dann halt das Immunsystem schwächen.
i osłabia system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z karku ściągnięty.
<clears throat> Der ist aktiv. Das soll halt die Beweglichkeit, ja, einschränken.
Aktywny. I po prostu zakłóca aparat ruchowy.
Auf der rechten Schulter ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego ramienia ściągnięty, aktywny
Der ist aktiv. Das soll halt die Muskulatur im Rücken und Nacken verspannen.
i zakwasza muskulaturę.
Bis runter zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Auf dem Herz liegt ein kleiner runder Chip.
Mały, okrągły chip z serca ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip wewnątrz żołądka ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv. Und das soll halt die Magenschleimhäute schwächen.
No i stwarza takie stany zapalne żołądka.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prostaty ściągnięty.
<clears throat> Der ist aktiv. Der soll halt ja, die Funktion stören.
Aktywny. Zakłóca funkcję prostaty ten program.
Hoden sind frei.
Organy męskie nie ma nic.
In der linken Hüfte ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip w lewym stawie biodrowym ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll sich halt allgemein auf die Gelenke auswirken.
Program zaczął się włączać. I osłabia wszystkie stawy w całym ciele.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na udach nie ma nic. Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali nie ma nic.
Raphael schaut nochmal drüber.
Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Pościągane.
Gut, jetzt hat sich das Portal schon geöffnet und er ist schon auf dem Weg.
Portal się otworzył i
Ich
teleportuje do pomarańczowej bazy półkuli, gdzie odbędzie się odnowa komórki macierzystej.
kriege gerade halt Energie.
Simona jest przygotowywana, przechodzą. Będą lewitować to. Już tam powinien się znajdować w tej energetycznej, turkisowej wodzie.
Okay. Das sehe ich durchs Portal.
Już przechodzą portal.
Okay.
Do pomarańczowej półkuli.
Gut. Jetzt öffnet sich gerade die orangene Base.
Lewitują do środka.
Man sieht halt die Umrisse, die schwarzen.
Już jest ta woda w ruchu, są wypłukiwane informacje z organów, z komórek.
Ja.
Zobaczymy, które pierwsze.
Jetzt hat sie sich wieder geschlossen, wir sind drin. Die erste Farbe, was rauskam, war grün.
Zielona to jest komórki zmienione genetycznie, jako pierwsze są wypłukiwane z informacji.
Dann kam jetzt gerade rot dazu.
Czerwone kolor odbija, znaczy się, że układ krwionośny jest regenerowany.
Und noch braun.
Oczyszczany z informacji, o przepraszam. Już za gorąco, już człowiek głupoty gada.
Das Braun, also Magen-Darm.
I brązowy to jest układ pokarmowy. Jest wypłukiwany z informacji.
Okay, die Umrisse sind jetzt ein dunkles Grau.
Już się rozjaśnia ta postać w tej wodzie. Rozjaśnia się i więcej są wypłukiwanych informacji z organów, tym więcej rozjaśnia się ta postać. Robi się czysta, robi się czystością.
Okay, jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Już te kolory się wymieszały na zewnątrz, ale dalej jest woda w obrotach. Wypłukuje w kolejności organy. Zawsze od najciężej obciążonych komórek, potem do najmniej i nawet te, które nie są zmienione, też muszą informacje być wypłukane.
Jetzt ist ein helles Grau, die Umrisse.
Cały czas się rozjaśnia. Już taka siwa ta postać się robi, jasno siwa. No Ania. Ania, tu, tu, tu. Ej, ej. Nie wchodź na Simona, chodź. Tutaj gdzieś. O, hier jest ten plac.
Okay, jetzt wird die Base gerade positiv, die Energie.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę, dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania informacji z komórek, z organów. Rafael się bardzo uważnie przygląda temu procesowi. Musi być wszystko. Do ostatniej komórki musi być wypłukane.
Jetzt sind die Umrisse so ein schmutziges Weiß.
Już taka się kremowata postać robi w tej chwili. Coraz bardziej, coraz mniej informacji w komórkach.
Es ist so richtig kräftiges Weiß, die Umrisse.
Już taka biała ostro robi się ta postać.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
I już portal, przejście dla Rafaela z całą grupą już się otworzył. Będą za chwilę lewitować do szklanej półkuli do góry, gdzie najważniejszy proces odnowy komórki się tam odbędzie. Jeszcze jest w obrotach. Ta woda turkisowa cały czas wypłukuje.
Jetzt werden langsam die Umrisse durchsichtig.
Już się robi przezroczysta. To już jest końcówka. Ta postać się robi przezroczysta.
Jetzt steigen wir langsam Richtung Öffnung.
I już Rafael z całą grupą lewituje do szklanej półkuli tam przy stole kryształowym. Oczekuje, aż ta istota teleportuje z tej wody turkisowej, ukaże się tam na stole kryształowym.
Die Umrisse sind jetzt verschwunden.
Doszło do teleportacji, jest na stole kryształowym, ukazał się.
Das Wasser läuft ab.
Woda jest spuszczana,
Jetzt hat sich die Base wieder geschlossen.
baza się zamknęła.
Der Scan fährt über den Körper.
Skan zjeżdża i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta. Poprzez tą technologię rozświeci się na czerwono z błękitnym punktem. I o tą komórkę tutaj chodzi. To jest archiwum wszelkich informacji ciała duchowego i fizycznego. I to musi być też zniwelowane i będzie dostarczona wtedy pierwotne DNA. Informacje w zasadzie.
Jetzt hat der Scan gestoppt, fährt nach oben.
Skan zatrzymał się z warstwami, podjechał do góry. Komórka macierzysta jest odkryta.
Und zwar ist auf der rechten Brustwarze die rote Zelle mit dem blauen Punkt.
Na prawej piersi, na brodawce jest ta komórka macierzysta.
Der Grey ist hingefahren, fährt jetzt runter zu der Zelle.
I oj, już robot jest przy stole kryształowym i jego ramię z igłą zjechało docelowo do błękitnego punktu. Są zniwelowane wszelkie informacje, które zawierała to archiwum i dostarczane są nowe, nie nowe, pierwotne tej istoty DNA.
Oder er hat jetzt eingestochen in die Zelle.
Już się to odbyło.
Die Energie ist in einer Spirale angeordnet.
Informacja jest spiralna.
Ja, das ist so ein ganz helles Blau
Taki jaśny błękit posiada ta informacja DNA.
und so ein ganz helles Grün.
I taka bardzo jaśniutkie zieleń. Błękit z zielenią i w kształcie jest już wypełniane archiwum pierwotną informację. To jest DNA, która każda istota przy stworzeniu dostała. I to jest nasz właśnie Indywidualny kod. O to tu wszystko chodzi. Nie ma takiego samego drugiego, co się powtarza.
Es fließt es halt da rein.
Cały czas jest archiwum wypełniane. Cały czas odbywa się to.
Es wird weiter reinfließen.
Cały czas jeszcze, jeszcze trwa.
Jetzt bewegt sie sich leicht, die Spritze.
I już ramię z igłą poruszyło się i podjeżdża do góry. Odnowa komórki macierzystej jest zakończona. Pomyślnie. Jak u każdego.
Jetzt hat sie die Zelle verlassen, die Spritze, der Raphael räumt die gleich weg.
Rafael odstawia robota do kąta.
Das Scan fährt wieder über der Körper.
Skan zjechał z warstwami i zaczyna w odwrotnym kierunku z inną szybkością, szybciej składa teraz ciało, oddaje warstwa po warstwie. Ostatnia warstwa ściągnięta jako pierwsza jest nakładana i szybciutko się ten proces odbywa.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
Już nos jest oddawany.
Jetzt stoppt das Scan, fährt nach oben weg.
Skan się zatrzymał, pusty, bez warstw, podjechał do góry i automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Er hat wieder seine Aura und seinen Planeten. Also er sitzt halt da, jetzt ist er aufgestanden.
Usiadł sobie wpierw na stole i zszedł teraz.
Ja, tut seine Hände nach oben, geht nach unten, die Knie.
I zaczyna robić ruchy rękami do góry, jakby jabłka zrywał, potem robi takie lekkie przysiady, sprawdza, czy ciało funkcjonuje, czy wszystko jest w porządku.
Ja. Man merkt, dass er sich freut, jetzt bedankt er sich bei allen.
Cieszy się, jest zadowolony, składa podziękowania u wszystkich.
Ja, jetzt öffnet sich das Portal.
I już się baza, <laughs> portal się otworzył ze ślizgawką w podłodze.
Verabschiedet sich noch von allen.
Żegna się jeszcze raz, złożył podziękowania i zniknął w portalu, połączył się z ciałem fizycznym.
Jetzt rutscht er wieder zurück.
Bardzo się cieszymy i teraz rozpoczną się zmiany, będą symptomy, których w jakichś tam miejscach były dolegliwości. To są tylko symptomy krótkotrwałe, także Cieszymy się bardzo i proces teraz się zaczął właśnie odnowy całego ciała. Pozdrawiamy serdecznie. Zapraszamy Was też na bazę do Rafaela. Zostańcie zdrowi. Namaste.